Tylko tyle panu zostaje. Kawałki papieru i proch. Cześć. Wrzucam tu swoją szkaradną gębę, żeby powiedzieć wam, że dzisiaj dostaniecie film, który mam na archiwum. W sumie, który mam w archiwum, którego nie publikowałem, a w sumie jest to film z jakiegoś czasu wstecz, więc nie jest to świeży film, a poza tym z nowości to składam się, jest coraz lepiej, więc już niedługo ruszam ku następnej przygodzie. A teraz zapraszam was na <laughs> chwilę ze mną w jakimś opuszczonym norweskim domu. Dobra, jazda. Cześć, słuchajcie. Kolejny szybki urbex z trasy. Jechałem, o tam na horyzoncie widzicie statek, który właśnie wpływa do zatoki. A znalazłem coś takiego. Taki dom. Trochę taki chyba opuszczony dom. Więc wbijamy. Nie mam pojęcia, co tu zastanę. Poza ogólnym chaosem i tym, że widzę... Kurczę. Już widzę, że podłoga jest miękka. No i ktoś rozwalił schody. I tutaj na piętrze wejście. Dobra, to będzie szybki urbex. Widzę, że tu jest jakaś masa rzeczy porozwalanych. Mam nadzieję, że tu nie ma żadnych ludzi. Ale w sumie, jeżeli ktoś by tu był, to raczej bym go słyszał. Strasznie dziwna atmosfera tu panuje. Nieprzyjemna. Naprawdę nieprzyjemna. Hija del Presidente.
Wydawało mi się, że słyszę coś, ale to raczej tylko ptaki. O ja. Tutaj jest kominek. Jakaś mega stara sofa. I bardzo ładna półka. To jest jeszcze drewniane. To jest drewniane, to nie jest jakaś sklejka z Ikei. Fajne. Bardzo fajne. No niestety cały dom jest zdewastowany. Jak widać, ściany, drzwi są połamane. Szyby są powybijane. W żadnym stopniu nie pochwalam takiego zachowania. No ale jest to dość klimatycznie. Nawet przez coś takiego. Tutaj jeszcze łyżwa. Łyżwa. To są chyba... Nie wiem, jak nazywają się te typy łyżew. Wiem, że inne to hokejówki, ale te... Nie wiem. Powiedzmy, że to jakieś figurowe łyżwy. Może słyszycie, ale tu obok jest właśnie główna ulica. Więc tak jak wam mówiłem, to jest po prostu dom opuszczony, po prostu przy ulicy stoi jakiś duży dom. Duży dom pełen, pełen rzeczy. Kolejny kominek. Czy w sumie piec. Bardzo ładny zresztą. No widać, że tutaj na pewno jacyś miejscowi byli i poniszczyli. Kolejny piecyk, kolejny piecyk. A to już jest... Wygląda jak płyta grzewcza. Jejku, ciekawe, czy to jest czyjeś prawdziwe zdjęcie. Tak, to jest czyjeś prawdziwe zdjęcie, ciekawe. Ciekawe, czy ci państwo tutaj mieszkali. Tylko tyle panu zostaje. Kawałki papieru i proch. Tutaj widzę, że już może ktoś rozebrał zewnętrzną część tego. No bo tutaj są jeszcze takie ceramiczne pokrywy na zewnętrznej stronie. Dobra.
Jestem chyba w jakiejś małej kuchni. Ale dziwne, bo nie ma tu zlewu. Dobra, spróbuję wejść jeszcze na górę. Mam nadzieję tylko, że schody wytrzymają. No i sufit. Nie wiem, czy widzicie, ale tu już jest coś przecięte w tym miejscu. Nie wiem dlaczego. Dobra, spróbuję nie spaść. Schody wydają się być solidne. Ale tutaj ten stopień jest już podparty. I nie ma na przykład... O kurde, dobra, tam nie wejdę. Tam już nie wejdę, to już widzę. Tu wszystko chodzi. Do tego pomieszczenia też raczej się nie dostanę, chyba że da się to obejść dookoła. Kurczę, no tu będę uważał. Pamiętajcie, nie powtarzajcie jakichś moich wyczynów i wygłupów. Ja to robię na własną odpowiedzialność. I akurat teraz na moją własną odpowiedzialność nie mam nawet rękawiczek. Kurde. No trochę to naprawdę strasznie. W sensie stan. Okej, dobra. Blisko ściany. I sprawdzamy. To wydaje się solidne. Ale góra jest już gołocona. Tak. No jest tu strasznie, troszkę strasznie. No tam nie pójdę, bo sami widzicie, że po prostu widać prześwit na dół. No i jeszcze tamten legar jest podcięty, więc no chyba, że na czworaka, ale... O! Nie. Nie. Nie, czuję, że to się po prostu ugina. Zresztą tam jest chyba tylko stare łóżko. Tu chyba wejście na strych, ale... Kurczę, tu jest... O, tu jest legar. Dobra, widzę legar. Może po legarze uda mi się przejść. I tu kolejny. O. Ktoś podstawił to. Pewnie chciał zajrzeć na strych. To jak tam? Boicie się zajrzeć na strych? Jak myślicie, spadniemy czy nie? O. Dobra, trzymamy się strych. Może nie spadniemy. O.
No ale na strach już nie będę wchodził, bo sam widzę, jakie tu są deski, więc... Nie, sorry, nie. Nie chcę tutaj nic poniszczyć, nie chcę nic złamać. Poza tym widzę, że tu nic nie ma poza jakąś liną i chyba maselnicą. Tu chyba jest maselnica. Tam w kącie. Dobra, skoro już i tak tu... O! I tak tu zlazłem, to może uda mi się zajrzeć. Tutaj. Dobra, tu nie ma nic. Stara klamka. Tam dziura na dół. Dobra. Uff. Dobra, po tym nie będę lazł, bo na bank to chodzi. Kurczę. Moje ostatnie przejście tutaj. Ale po progu. Po progu powinno mi się udać. Przynajmniej zajrzeć. Kurczę, a. To śnieg za oknami. W sumie za brakiem okien, a brakiem szyb. Dobra, tutaj nie mamy już nic. I dziura na dół. O, czekajcie chwilę. Tylko się nie zwalić na dół. Jakaś koperta. Pusta niestety. Czyli nie zobaczę. Na to już nie stanę. Nie ma szans. Może spróbuję wleźć do pokoju. I stąd jedną nogą. Kurde. Będę się trzymał skrzynki. Ach. Spróbuję zajrzeć tam, jak będę schodził. Dobra. Uff. Będzie kolejny materiał bez cięć. Uff. Dobra, teraz jeszcze zleźć na dół. Bez spadania na dół. To ja pierdzielę. To jest całe miękkie. Odwiedzę jeszcze piwnicę. I zajrzę tutaj. Okej, tu nie mamy już nic. O, gniazdo dla ptaków. Znaczy, dla ptaków, gniazdo ptaków. Tam, jeżeli widzicie. No i śnieg.
Dobra. Dobra, tu już byłem. Tak, tu już byłem. Jeszcze co to jest? Czy to jest? Tak jakby pochwa na nóż. Jakiś bardzo mały. Ultra mały nożyk. Dobra. Pamiętajcie, nie zabierajcie nic. Nie kradnijcie, nie dewastujcie takich miejsc. No jak widzicie, ktoś już tutaj był i wszystko rozwalił. Wow. Uważajcie pod nogi i uważajcie na głowę. Nie chcę, żeby ktoś mnie naśladował, a potem coś by mu się stało. Bo miałem później kaca moralnego. Dobra, dobra, będę wychodził. Więc jeszcze zajrzę na chwilę do piwnicy. Opa. O. O, okej. Dobra. No tu jakaś rynna? Jakaś bardzo solidna rynna. Okna. Duże okna. Wow. Ha, to chyba jakaś umywalka. W sensie wymurowana umywalka. Bardzo duża piwnica. Ogromna wręcz. Tutaj widzę drzwi już wyłamane. Okej, dobra. To mnie jeszcze interesuje, bo to jest stół roboczy. Ktoś w piwnicy miał sobie mały warsztacik i mały stół roboczy. A to? Może widzieliście coś takiego, a może i nie. Ale to jest imadło. Tak, oto to jest imadło, drewniane imadło. Nie wiem, czy w Polsce takie coś jest, czy nie. Szczerze mówiąc, ja nigdy nie widziałem drewnianych imadeł. No tutaj widzę jej i to nawet nie raz. To jest tak zwany workbench albo workbench. <laughs> W każdym razie stół do pracy. I tak jak tu widzicie, śruba jest z drewna. Tak samo tu śruba, która dociska, też jest z drewna. Taka ciekawostka. Dobra, słuchajcie. Widzę, że raczej nic tu ciekawszego nie znajdę. W każdym razie mam nadzieję, że taka krótka relacja się wam podobała. W każdym razie ja wychodzę.
No dobra, ptaki śpiewają? Nie, no akurat teraz przestały. O, teraz śpiewają. Mam nadzieję, że taka krótka relacja się wam podobała. No i co? I teraz jazda ku następnej przygodzie. Hej!